Obi Kraków, Wielicka.
I szczepionki nam dadzą. Dla tych, co się buntują.
Tak.
<laughs>
Witamy, witamy wszystkich.
Witamy. Siemanko. Dobry. Dzień dobry.
Siema.
Idziemy na wspólne zakupy. Po węża dzisiaj. Kraków, Wielicka. Obi. Wszystko jest. Zobaczymy, czy można w spokoju tutaj zgodnie z prawem robić zakupy.
Obowiązkowo. Spokojnie jak na razie.
Nie, bo ochroniarz tylko nas przeciął wzrokiem, nie?
Czy będzie interwencja, czy nie?
Przeciął nas wzrokiem tylko, nie?
Nie, już tam nas zaczepiał.
Tak? Zaczepiał was?
Panowie, maseczki.
Aha. Siemanko, Monika. Cześć, Jelena. Widziałem dzisiaj akcję z Jaworzna twoją. Muszę się wybrać, albo ty musisz się wybrać tutaj do Krakowa. Znowu. Piotr Mański, co to miał pan za dziennik ustaw? No ustaw. Odnośnie tego rozporządzenia. Na jakiej jest podstawie, ale zobaczymy, co się będzie działo. Czekaj, bo oni poszli po tego węża gdzieś.
No.
Wszędzie covidianie atakują. Nie wiem, gdzie oni poszli.
Hydraulika.
No tak, oni po tego węża. <laughs> O, są chłopaki.
Nie ma węża.
Jak to nie ma? To trzeba będzie jechać do Castoramy. <laughs>
Nie ma problemu, możemy.
To ja mamy ten, Leroy Merlin w Wieliczce.
Leroy Merlin.
O skurczę, tam to nawet, chłopie, tam to będzie dym, tak, to tam to jest dym gwarantowany.
W Wielice? Tak? No.
No. Tam jest...
Nie no, mówiłem, że nie ma tu asortyment jest bidota. Ale Allegro. Nie.
O cztery.
Nic się nie dzieje. Powiem ci, że mnie suszy, muszę iść popić jakieś do Kauflandu.
Też mi się, dokładnie, dokładnie.
Do Kauflandu się wbijemy za chwilkę. Ustawa przez Mateuszka Kłamczuszka nie została chyba opublikowana.
Podczas
No nie została, nie, no bo to pis na wodę fotomontaż. Czekaj, no ja muszę coś kupić, nie? No przecież
rękawiczkę albo okulary do pływania.
Ja nie mogę. Nie no, rękawice to przydały mi się faktycznie.
No, weź młotek gumowy.
Co?
Weź gumowy młotek. Wiesz, kasjerowi głupie pomysły, kurwa.
Nie no, rękawiczki potrzebuję. Co, nie ma? No ja już kupiłem. Znaczy już towar wybrałem. To co? No to do Kauflanda, no.
No, w Holandii będziesz żrać bardziej.
Poproście o pomoc obsługę. Yy, już właśnie pytał Nikodem odnośnie czegoś, nie, no ale nic tu nie mają. A przynajmniej nie mają tego, tego towaru, co Nikodem potrzebuje. Tu kolejka. Prawie jak COVID. Chodź.
Mm.
Konwid.
Wszystko się zgadza.
Mhm.
Szczepionka, kurwa. W Obi.
<laughs> A patrz, limonkowa.
Ludzie, kupujcie. Kupujcie, ludzie. Wspierajcie.
No ludzie, kupujcie, wspierajcie. Może Daniel chcesz coś dodać do...
Nie no, już po prostu nic dodać, nic ująć.
Jest, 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 jest schizofrenia straszna. Pięknie w kolejce stoimy. <clears throat> Grażyna Wejs nie opublikowali, bo publikacja tej ustawy wiąże się z podwyżką dla służb, tak czytam, a kasy brak. No ponoć właśnie tak, bo w tym momencie oni by musieli od razu tą sumę tych pieniędzy, która jest w tej ustawie wymieniona, musieliby od razu mieć, yy, że tak powiem, odłożoną, zamrożoną. Nie? Oni w tym momencie nie mają w ogóle pieniędzy, samo to, że oni już ściągają yy, drobne miliony, jak to można tak nazwać, ze szkół na walkę z kowidem. Nie? Także to już samo mówi za siebie. Ledwo wszystko zipie. I umieralniki. Szpitale umieralniki na COVID. Luposz. Kon, konwit szczepionka. <laughs> No właśnie Daniel to mówił. Jack Van Dyke. No cześć, witam. My na zakupach w Obi, na Wielickiej. Zaczęliśmy dopiero, a dzień się dopiero zaczął, można powiedzieć.
Jak na razie jest zbyt spokojnie.
Patrz ile ludzi teraz, patrzcie ile ludzi. Normalnie tłumy do kasy. Cześć Sylwia. Krzysiek mi dał, no tym razem Kraków. Tym razem w Krakowie jesteśmy. Siemanko. I towar znaleziony.
Musi być.
Znaleziony, nie kradziony. Sylwia nas, Sylwia nas po, pozdrawia.
Pozdrawiamy. Hello.
A my do kasy. Tak. <laughs> Kuloodporna szyba na kasie. No to, słuchaj, zanim my dojdziemy, to patrz, patrz, patrz co się dzieje.
Magiczne miasteczko.
No patrz jaki ruch, ruch tutaj, nie?
No chuj. Ale tam to chyba dzisiaj zaczął robotę, kurwa, na kasie.
Co?
Mówię, że tam to chyba dzisiaj robotę zaczął na kasie. Zagęszcza ruchy, kurwa, jak ja pierdolę, wiesz.
Nie wzięli do szpitala.
No tu mają właśnie do szpitala tego manekina. Do karetki.
Ale jak widać, wszyscy przestrzegają social distance.
Tak. Patrzcie ile ludzi w ka- przy kasie jest. O, wszędzie. To jedna strona, tutaj druga strona. Zaraz jak ktoś będzie brał i srał, nie, że, że go nagrywam.
Udostępnia nasz niewydolny wizerunek.
Chłopu tylko oczy widać, nie, a się będzie srał, że go nagrywam.
No, no, tak, dokładnie, dokładnie.
Może chcesz powiedzieć, jak, jak w Anglii wyglądają sprawy ze sklepami?
E, tam się jakoś nie srają. Kto chce, kto chce nosi, kto nie chce nie nosi.
Co? No a ogólnie y, ochrona?
I mm, wyjebane.
Wszystko.
Mam nawet zdjęcia, kurwa, z ostatnio jak byłem w sklepie. Chyba. Zaraz ci pokażę. Także aż takiej patologii tam nie ma. Muszę znaleźć. O, gdzieś tu. O, i tu jestem na przykład, czekam sobie w kasie. Widzisz? A tu na przykład jest pani kasjerka, pan klient.
O. Nie wiem, czy widać dobrze?
No i
Widać dobrze na tym? No to czekajcie.
to było około miesiąca temu.
Pokażę. O, to jest w Anglii, tak?
Tak, dokładnie. Sklep Asda.
Miesiąc temu. No, jakie zdjęcia masz jeszcze?
No nie, no generalnie zrobiłem takie, no generalnie bez maseczki.
Hmm. No.
Proszę bardzo.
No właśnie, a tutaj...
A tutaj jest kurwa dziki kraj.
Właśnie, dziki kraj. No a ludzie, ludzie po ulicach w Anglii łażą? Z maseczką łażą.
Sporadycznie, kto chce.
Kurde, muzułmanie w tym, nie? <laughs>
<laughs> Wszyscy w burkach, kurwa. Ale nie spotkałem się, żeby stary ktoś, kurwa, dostawał mandat albo był jakiś, był jakiś problem.
Nie no, to jest paranoja. Zakaz oddychania.
Nosz, no, popatrz, noszą maseczki, ale kurwa przyklejone jak jeden do drugiego, nie?
No, jak śledzie.
To jest kurwa filozofia.
Dystans półtorej metra.
Podejrzewam, że osiemdziesiąt procent ludzi to wyborców PiSu mają.
Wyborcy PiSu?
Tak. Nie?
Słuchaj, lewica miała jeszcze gorzej, gorzej, jak oni...
No, tak, bo cały czas jest lewita.
Myśl to zbrodnie, słuchaj, myśl to zbrodnie chcieli przecież wziąć i przepchnąć. Jeszcze nie można nic mówić, że nie ma pandemii, nie ma niczego.
No. Tak.
Także trzeba mówić za siebie. Yy, Paragon. Także myśl to zbrodnia to jest. Ja nie, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Akcja przebiegła pokojowo. Zobaczymy, co się będzie działo w Kauflandzie.
<laughs> Także akcja przeszła pokojowo.
Dokładnie. Jedziemy dalej.
Ale nie wiadomo. A chłopaków też obsłużą, nie?
Tak.
Tu mamy pięknie po sąsiedzku. Mamy pięknie po sąsiedzku Kauflandzik. Tam się wbijemy. Podejrzewam, że może być dzisiejszy live na raty.
W niemieckim mogą się...
Ale słuchaj, w jednym hipermarkecie, yy, a to już jakiś czas temu, we wakacje, we wakacje yy, ktoś napisał, że yy, ochroniarz mówił we francuskim, tylko nie wiem którym, nie?
No. No. No, no, no.
Że yy, to jest teren Francji, nie? I tu obowiązuje francuskie prawo. A autentycznie ochroniarz z takim kurwa tekstem wyjechał, nie?
No, no tak. Aha.
Także...
Nie no, co jeden to lepszy.
No. Także Obi na Wielickiej, jak chcecie, chcecie na spokojnie wziąć i, i wjeżdżać, nie tu znają chyba prawo, na to wychodzi rozporządzenie.
Można wjeżdżać. Chyba, Szymon, już tu byłeś wcześniej, dlatego znają.
Ale powiedzcie, że tutaj nigdy jakoś nie było sraczki, nie?
Tak?
Jak obsłużeni. No.
Ale to ochroniarz stał bez tego.
Trzeba posprawdzać te, co tam Monika wrzuciła może, nie?
Bez ubrania stał ochroniarz.
O jest, akurat.
Widziałeś? Ja wychodziłem, bez ubrania ochrony stał normalnie, pilnował.
Bez czego? No, zwykły gość.
I obcina ludzi, tak.
To ochroniarz był ten, co tak stał?
Tak, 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 tak.
Taki tajniaczek ochroniarz. O, tu już nasze zdjęcia.
Roman Gabka. Kolega ma rację, mam znajomych w Liverpoolu i to samo mówi, kto chce to nosi. W niektórych sklepach jak nie masz maseczki, to ochrona rozdaje za darmo.
No. Tak to wygląda.
To wtedy zakładkę, tak?
W tym Kauflandzie nigdy nie zwrócono mi uwagi o maskę. Justyna Korpała. No to bardzo dobrze, to będziemy polecać. Będziemy tu polecać ten sklep.
Tak jest.
Nie będzie do prokuratury zgłoszony. I do U O K I K u.
Nie.
Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów. czterysta osiemnaście osób.
Mhm.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam was ciule.
Czule. R T V Euro A G D. Tu by były jaja na pewno, bo tu zawsze są jaja.
No. No. No tak. A właśnie to jest lipa, że...
W Toruniu, w Toruniu przecież zamknęli.
No.
Znaczy zamknęli, zablokowali, że nie mogłem wyjść.
Tak?
No. C C C tak samo. W Skawinie najbliższy tak. <laughs> Tak, tu spoko? Wbiłem na Kaufland jeszcze. Chyba że teraz się...
A, wbijamy tam. No to tam sobie kupię picie ewentualnie.
No.
Muszę się czwarty, wiesz?
Mhm.
Boję się, że nie będzie. Dzień dobry.
Nie, ja się nie zapytałem o maskę, to powiem, że właśnie wszedłem.
Ale zauważyłeś, że pani y, też ma maseczki, widziałeś?
Mhm.
Więc jednak, jednak, jednak są normalnie
Tak, bo tak no, znają to prawo.
Bo pani jest trochę inteligentniejsza od sądzonej.
ludzie. No dokładnie, dziękuję bardzo.
Sprawdzić gdzieś ponownie.
Wiesz, jak to sposób teraz? Jak nie zapytałem o maseczkę, to powiem, że wszedłem kupić właśnie.
No.
No i też sposób.
No tak.
Robdzik. To nie było z, z, odnośnie, odnośnie słowa ciule, tylko pozdrawiam was ciule. Tak jak to papież mówił, pozdrawiam was ciule. Nie, bo to się jedna osoba oburzyła o to, że wiesz, o ciule.
To nie, to się nie obrażę.
Proszę się nie obrażać.
Kto nie wie, to niech wpisze. Benedykt szesnasty, pozdrawiam was ciule.
Ani B, ani M, ani kukuryku, tak jest.
Ani kukuryku.
Dobra, idziemy po te picia.
Wziąłem
Słuchaj, to to, yy, zrobimy te zakupy, tego live'a zakończymy i jedziemy na tą listę, nie? Do tych żabek dwóch.
Żabek, tak?
Także w żabkach już będzie tam grubo, nie? Będzie, pewnie będzie zamknięcie w sklepie, nie?
Nie no, będziemy jeden tam przy drzwiach, no.
<laughs> Jeden będzie nogę trzymał w progu, nie? Tak, żeby kurde wziąć. Sprawdzasz, czy dobre?
Tak.
<laughs>
Muszę wiedzieć, co kupuję.
No.
Muszę wiedzieć, co kupuję.
Dokładnie. Fajnie nie smakowało mi.
Bo tam na końcu coś pływało właśnie. Przeterminowane.
Przeterminowane.
Kasy w którym kierunku?
Yy, no nie wiem, wy co bierzecie jeszcze? Do picia?
Ja coś do picia też.
No to po, po lewej stronie mamy picia. Do kasy. Także Wielicka i Obi, i Kaufland możecie tutaj spokojnie wziąć i oddychać, nie musicie mieć pampersów na, na, na buzi. <laughs> Także tu jest, jest spokój. A jakby coś się działo, to wiecie gdzie pisać, nie?
Dokładnie.
Kancelarie nasze czekają, nie? Tylko na sygnał, nie? I dawaj. O, tam są jeszcze. Tam macie inne jeszcze picia. Jakiś covidianie nas, kurde, widziałeś?
Mleko chciał, no.
Co?
Co?
Tam covidianie jak nas obcinał?
Ja mleko.
No, przynajmniej. Patrzę, jak to możliwe, że wchodzimy, nie?
Dobrze, bo trzeba im właśnie w twarz napluć jeszcze.
Stary, dla niektórych jesteśmy jak zombie, kurwa.
No. Nie no, w ogóle nie można się zaśmiać, nie?
Dosłownie jak zombie. No nic.
Nic. Osoba bez maski to tak jakby U F O wylądował. Jakby U F O wylądował.
Mówię ci, zombiaki, kurwa.
To dopiero będzie dla nich chyba ten.
No nie? To, to wtedy będą nosić. Nie?
Dawid Grabka, tam się już nie pultają w Kauflandzie. No właśnie już kilka razy, nie? Tutaj też jakiś czas temu z Beatą byłem i też nic nie było, żadnego problemu. Jeszcze pani na kasie powiedziała, zanim te godziny na nowo weszły seniorów, że to jest największa głupota, że ludzie się kotłują przed wejściem, nie? I co to to da. No to jest po prostu no bez sensu, nie?
Oszczędzanie. Odbierz przy kasie kartę Payback, zgarnij punkty już za Im więcej będziesz kupować, tym więcej będziesz oszczędzać.
Mirek też już testuje.
A do tego dzięki Payback wybrane produkty
Sprawdzasz?
Prawda, no. To jeszcze nigdy nie piłem, nie wiem co to jest, a niby bez konserwantów.
kupisz jeszcze taniej. Sprawdź, jak bardzo ci się Payback opłaca.
No. Wszyscy, wszyscy biorą i spożywają.
Podczas spożywania posiłków oraz napoi nie jest obowiązek noszenia maseczki.
No tak. Znaczy teraz to już w ogóle nie można.
Co? Spożywać? Czy nosić maseczkę?
Ktoś tu to odpisał, ale idioci, a jacy odważni w dodatku złodzieje, nie?
Pozdrawiamy tego pana serdecznie.
Pozdrawiamy cię, Zenku.
Dokładnie. Mam nadzieję, że zagłosujesz yy, tak samo jak w poprzednich latach na tych swoich pisiorków. Bo jestem pewny, że jesteś ich w jednym z nich.
Z wyborców.
Dokładnie.
Kotłowanie.
Także pytanie do naszych telewidzów. Jak wam każą nosić kosz na śmieci na głowie, to też będziecie nosić? No i tyle w temacie.
No ja pierdolę. Nie, to są po prostu jaja, nie?
No.
A powinno być tutaj faktycznie więcej kas otwartej, nie?
Mhm.
Dobrze, nie ma dzisiaj ten, godzin dla seniorów, nie?
No to mówię ci, byłem ostatnio, wbijam się na pani oczywiście do mnie, że jest godzina seniorów. Ja mówię, proszę panią, mam cukrzycę, spadnie cukier i musimy pani sprzedać, albo dzwonię po karetkę i na policję. No, tyle, nie było tematu. Absolutnie.
Ja pierdolę. Nie no, to jest paranoja, gdzie my kurwa żyjemy.
Tragedia.
Bareja by się mógł uczyć, nie? O tego wszystkiego.
No zdecydowanie, stary.
Nie wiem, gdzie jest Nikodem.
Chłopaki jeszcze na zakupy. Jak tam? Mamy jakichś hejterów?
Yy, no właśnie.
No.
Yy, w Żabkach to się pajacerka dzieje, wszędzie się o te kagańce prują, a najlepsze jest to, że pracownicy między sobą sami ich nie noszą, a jak sprzedawcy, yy, jak sprzedawcy zwróciłem raz uwagę, że jak nosi maskę, to mają założenie, to mnie obsłużyć nie chciał. Kagańce noszą tylko yy, i wyłącznie niewolnicy. Kamil.
Tak jest.
Yy, Piotr Urbański to już nie wyborca, to wyznawca.
<laughs> Dobre, dobre.
<laughs> O, Zenon. Zenon, to się mylicie.
Zenon.
To się mylimy.
Zenek, no samo twoje imię mówi o tym, kurwa, na kogo głosowałeś.
Debile. Trochę pokory, cwaniactwo nie prowadzi do niczego.
Także włącz sobie T V P i nie zawracaj sobie głowy tym live'em.
Tu, tu się Zen, Zenek bierze i coś.
Zenek,
Tak, Zenek coś kurwa.
Zenek mnie nie lubi.
co tam myślicie?
Nie chcecie, to nie oglądać.
Żal mi,
Wypad pisiorki, Bożena.
Tak jest.
żal mi was?
Żal mi was, Andrzej Pietrzak.
I ciebie też żal.
<laughs> Krótko i nade mną. Może chcesz skomentować parę tych.
Nie, ja nie będę, ja już, ja już miałem dość komentarzy.
Bo tutaj chłopie tutaj są trochę zbędna prowokacja, ogólnie rozumiem, bo zawsze chodzę bez, ale jakoś tak na spokojnie to robię, zresztą już nie znają w okolicy i robię swobodnie zakupy, no ale przecież my normalnie.
To nie jest prowokacja, tylko to są normalne zakupy w
Idziemy normalnie.
No, no.
sklepie, a że nagrywamy to, żeby pokazać ludziom, że nie trzeba po prostu chodzić w tym gównie i się bać.
Tak,
No.
To, to jest tylko po to, oczywiście.
uśmiechamy się do nich i pokazujemy absurdy, tak?
To pełna kultura, nikogo nie zaczepiamy.
No właśnie, nikt nikogo nie filmuje tutaj, nie.
No oczywiście.
A to, co się będzie działo dzisiaj w Żabkach, no to jest inna bajka, nie?
No, tak jest.
No. To na Żabki jest już tutaj przecież przygotowane wszystko. Pięknie. Dzienniki ustaw,
Oni sami dla nas to piszą przecież, a my nie z tego skorzystamy.
ustawy, rozporządzeń,
Skoro chcą w Matrixa grać, no to gramy z nimi.
ustawa o ochronie danych osobowych, dwadzieścia milionów euro kary, kto przetwarza dane osobowe, czyli odnośnie sanepidu, jakieś notatki, tutaj wyroków troszkę, postanowień,
No. My cały czas się uśmiechamy.
umarzający. Jakbyście chcieli zobaczyć więcej tych wyroków czy coś, to powstała na Niewygodnych Faktach grupa informacyjna, Niewygodne Fakty, grupa informacyjna, tam to wszystko jest umieszczane, nie? Przesegregowana, że tak powiem, cała śmietanka tych wszystkich informacji.
Dwa razy proszę. Serduszka, serduszka, jedziemy z serduszkami to.
Proszę bardzo. Tutaj prawomocne mandaty karne też umorzone. To wszystko na tym szczepienia, niewygodne fakty, grupa informacyjna.
Do widzenia.
Ja również. Do widzenia. Tutaj pakuj bez pośpiechu. Siłka.
Dokładnie. Macie w Krakowie jeszcze jakiś taki hipermarket, który robią problemy? Albo odnośnie tego, że robią swoje jakieś prawo, ustalają czy coś, to możecie wziąć i napisać.
No to na Podwawelskim Mila.
No ale tam właśnie w tej mili byłem dwa razy, nic się nie działo, nie? Może akurat
No bo tam co Monika wrzucała to co.
pan ochroniarz tutaj był, a nic słowem się nie odezwał. Ewa, ich powinno być więcej takich odważnych ludzi i nie dać się zwariować. Oczywiście, ale y, zakupy zakupami, ale wystarczy, żebyście rozmawiali z ludźmi, ze swoimi bliskimi, znajomymi, sąsiadami, uświadamiali ich, jak to wszystko wygląda, bo to jest jedna wielka ściema, no widzicie sami, nie? Ze szpitali, ze szpitali zrobiły się po prostu umieralniki, nie? I centrum eutanazji, nie?
Wystarczy sobie zobaczyć porównanie Chiny i Polska.
No, na przykład porównanie Chiny i Polska, zobaczyć, nie? Jak to wygląda, nie? Już nawet nie mówię pod względem ilości mieszkańców, nie? Można by powiedzieć, że Chińczyk by się zapytał yy, Polaków, nie? Czy wy się wszyscy tam znacie, nie? Bo was jest tylu. No ale to już pomijając sam fakt, nie? Uświadamiać ludzi, rozmawiać z nimi, nie? W ten sposób też można. Tak jak Jelena na przykład dzisiaj w Jaworznie robiła
Ty, psy, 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 psy.
akcję. Gdzie?
Tajniaki, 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 w Kauflandu.
Tak?
Jeden to kurna w Wałszanie był jeden.
Tak?
Patrzy się na no. Ty.
Nie chcieli się wziąć i ujawnić
Obcy. Ja pierdzielę.
nozologicznego, nie? No to co, chyba będziemy brać i kończyć live'a. Gdzieś za około dwadzieścia minut, dwadzieścia minut będzie kolejny, ale to już z Żabek. I tam w Żabkach podejrzewam, że będą chcieli ustanawiać swoje, swoje prawo, nie Dziki Zachód. <laughs> Państwo, kurde, z papieru toaletowego.
Państwo w państwie.
Tak jest.
Dobra, co, kontrola żabek, tak?
Carrefour Galeria Kazimierz. Widzę, że szanowny pan też komentarze wybiera tylko przychylne.
O.
Yy, ja nie wiem, czy to do mnie było pytanie.
Też czytałeś Zenka, który nas nie lubi, kurwa, co jest?
Przecież czytam, tylko że ja w tym momencie akurat trzeba uświadamiać, co z nami ludzie serwi- co z nami, co nam serwują.
Uwaga.
Dokładnie, tak, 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 tak. Sama wypowiedź wczoraj yy, ministra zdrowia Niedzielskiego, że wyszczepimy trzydzieści jeden milionów yy, ludzi albo Polaków szczepionką, za którą nikt nie chce brać odpowiedzialności.
Milion. No, no.
Ci, co ją wzięli i Wynaleźli, znaczy no wynaleźli, jak to można nazwać w ogóle wynalezieniem?
To jest kabaret.
Rząd nie chce brać, no nikt nie chce po prostu brać, nie? Czyli to samo, co jest od, wie, od już wielu, wielu lat, nie? Odnośnie nopów u dzieci. W ulotce są wymienione po prostu yy, niepożądane odczyny poszczepienne, a dzieci akurat łapią te, te niepożądane odczyny poszczepienne i nikt później nie ponosi za to odpowiedzialności, bo to jest koincydencja albo zbieżność z czasem. No, takie no brednie, nie? I tak samo będzie teraz, nie? Warto przypomnieć, warto też przypomnieć yy, yy, pandemię, pandemię, jak to można w ogóle nazwać, nie? Yy, świńskiej grypy, gdzie Ewa Kopacz nie kupiła szczepionek żadnych i tam, i tam yy, choroby, choroby wys, yy, wystąpiły, nie, narkolepsję, cuda, cuda na, na kiju.
Kaźmy.
Także nikt za to też nie poniósł odpowiedzialności. I, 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 i tak samo będzie tutaj, nie? To jest typowe, typowe po prostu testowanie, testowanie ludzi i branie, branie, robienie, robienie królików doświadczalnych.
Ale zajebali.
Także yy, będziemy się widzieć za dwadzieścia minut, nie? Zapraszam na live'a. Cześć!